Witajcie kochani na kanale Tarot i Oracle. Ja nazywam się Lilly, a dzisiaj zapraszam Was serdecznie na porównanie. E, wielu z Was mnie prosi, żeby pokazać różne ka- karty Ridera Waite'a, e, aby pokazać różnice, aby pokazać, czym się różnią, jak wygląda jakość do e, trwałości właśnie, jak wyglądają prace plastyczne. Także dzisiaj postanowiłam Wam pokazać trzy z tych, które mam i które lubię, które posiadam, których używam. Oczywiście wszystkie karty oparte są na pracy Ridera Waite'a. Jak widzicie tutaj mamy oryginalne karty The Original Rider Waite Tarot Deck. E, tak, tutaj mamy wersję kieszonkową i tutaj jest wersja, kochani, borderless, czyli jest bez tych rancików. E, wszystkie trzy te wersje bardzo, bardzo lubię, bardzo mi się przydają. E, tak, pokażę Wam e, wielkość, pokażę kolor, pokażę jakość, pokażę trwałość, pokażemy pudełeczka, które są, jak widzicie, tekturkowe. Ym, dobra, to zaczynajmy. Ok, to może najpierw pokażę Wam pudełeczka. Nie będę może ich tak jak zawsze pojedynczo, żeby to nie trwało wieki, ale jakbyście chcieli sobie zobaczyć, co wygląda, co tu jest na każdej z tych stron, na każdej z boczków, to można sobie zatrzymać, zobaczyć. Może zrobię też pojedyncze recenzje. Jakbyście chcieli, to napiszcie, który z tych kart chcielibyście pojedynczą recenzję. Tutaj ten Pocket Edition wygląda tak. Powiem Wam, że co do nich mam wątpliwości, czy one są oryginalne, czy to nie jest jakaś podróbka. Um, sprzedawca twierdził, że są oryginalne. No dobrze, to tak, tak zostawmy. <laughs> I tutaj mamy te borderless. Tak, tak jak mówię, jakbyście któreś chcieli zobaczyć w, osom- w osobnym filmiku wideo, to dajcie znać. Ok, czyli to były pudełeczka. Wyjmijmy sobie już karty. Te pierwsze, pokażę Wam najpierw tyły, żebyście mogli sobie tak skojarzyć pudełko z tyłami, bo wiem, że mi najbardziej tego brakowało, tej informacji, jakie pudełko i jakie tyły ten tarocik ma, prawda? Tak. Tu są moje ukochane absolutnie. Uwielbiam, słuchajcie, te. <clears throat> Tak. Wszystko widzicie? Widzicie, dobrze. I na środeczku mamy tę małe kieszonkową edycję. Mhm. I to, to jest to, co pewnie znacie. E, ta krateczka właśnie bardzo popularna.
Wśród kart Ridera Waite. Ok, to tak zostawmy na chwilkę, żebyśmy mogli sobie tu popatrzeć. Czyli jeżeli byście mm, chcieli konkretne tyły jakieś, prawda, to tu Wam będzie łatwiej teraz zdecydować, które opakowanie jakby, które tyły y, nam zawiera. Jest tak dużo tych wydań, tych kart, że naprawdę mm, można się pogubić, lepiej dłużej poszukać, dopytać, poprosić sprzedawcę na przykład o sfotografowanie tyłów, żeby mieć pewność, prawda, co się kupuje. Od dawna chciałam kupić te karty, słuchajcie, większe, te oryginalne właśnie, takie jak ja tutaj mam, prawda, ale to nie są karty <laughs> Ridera Waite'a, to są moje karty, one są puste z drugiej strony, nie będę Wam pokazać, ale chciałam tą wielkość, właśnie tą jakość, na razie mi się jeszcze nie udało kupić, mam nadzieję, że to mi się uda wkrótce. E, tak, więc zobaczmy sobie. Ok, kochani, ja to pudełeczko wezmę, na razie będziecie wiedzieć, że to jest ten, ten, ta niebieska krateczka tu, e, a my już będziemy sobie zaczynać, później Wam położę z powrotem, żebyście widzieli, które gdzie. Ok, to lecimy, słuchajcie, mamy Wielkie Arkanum, e, te karty z niebieskimi tyłami, jak widzicie, są dosyć mocno nasycone. Te, które ja mam, e, podobno oryginalne Pocket Edition, czyli ta edycja kieszonkowa, ma tą standardową krateczkę i tutaj na końcu mamy te zielone z kwiatuszkiem. Ok, to lećmy po kolei, żebyście sobie mogli porównać wszystkie te wydania. Ja oczywiście będę tak szybciutko, jeżeli masz ochotę sobie zatrzymać, zobaczyć dłużej, bardzo proszę. Mhm. Te, te borderless, dla mnie to jest absolutna miłość, chociaż te z niebieskimi tyłami też je bardzo lubię. Mhm. Mamy arcykapłana. Mhm. Tak, karta kochankowie. Standardowe prace. Ja tu nie widzę, słuchajcie, różnicy między nimi poza właśnie nasyceniem, poza kontrastem ewentualnym. To jest tak jakby wszystko na jednej bazie. Mam takie poczucie, jakby te były może bardziej, te, te kontrasty, te kontury pociągnięte i to sprawia takie wrażenie, jakby były wyraźniejsze. Ale to też kto co lubi, prawda? Chociaż no nie do końca, bo zobaczcie tutaj na przykład tutaj te, te z tymi niebieskimi, prawda? Jakby mają te kontury wyraźniejsze. Tak. Mhm. Pięknie.
Tak. Mam nadzieję, że da Wam to taką, takie mm, świadomość, prawda, i wiedzę na ten temat, która z tych, bo każdy ma swój gust, wiadomo, prawda, jedni będą woleć ciemniejsze, drudzy jaśniejsze, ktoś woli z ramką, ktoś woli bez rameczki, prawda, więc tutaj wszystko kwestia gustu, zastanowienia się, bo jak widzicie te prace tutaj, to jest kopiuj wklej wszystko, to jest wszystko po prostu powielone przez różne wydawnictwa. Tu ja nie dostrzegam nawet jednej drobnostki, słuchajcie, która miałaby tu rozróżniać e, te karty. Zrobię Wam, kochani, też porównania z innymi kartami Ridera Waite'a, ponieważ to nie są wszystkie z mojej kolekcji. Mam jeszcze inne. Mówię o tych klasycznych, standardowych Waite'ach, prawda? Um, tak, to też sobie zobaczycie. Mam też pozłacane, zobaczycie sobie właśnie, jak się to różni. Tak, jeżeli chcesz otrzymywać regularnie powiadomienia o nowych materiałach na kanale Tarot i Oracle, zasubskrybuj kanał i wtedy będziesz dostawać wszystkie wiadomości, takie notyfikacje o kolejnych filmikach. Oczywiście tam jeszcze trzeba, kochani, pamiętajcie, zaznaczyć ten dzwoneczek, który jest obok, bo niektóre osoby mi mówią, a ja zasubskrybowałam, a nie dostaję powiadomień. To trzeba ten dzwoneczek przycisnąć i tam, słuchajcie, wybieramy opcję, czy chcemy otrzymywać wszystkie powiadomienia, czy spersonalizowane, czy jakieś tam koniecznie wybrane, konkretne, prawda, nie że wszystkie. Także zapraszam serdecznie. Regularnie będą tutaj wchodzić nowe materiały, kanał się będzie rozwijał. Tak jest. No jak widzicie, to jest praktycznie to samo. Ciekawa jestem, co wy powiecie. Mhm. Tak jak mówię, tu tylko nasycenie, em, sposób tej pracy plastycznej, jakby jej e, forma, tutaj troszeczkę się one różnią, no i zdecydowanie kolor, nasycenie, tło, prawda? Tak, patrzcie, jak szybciutko już dokończamy tutaj mm, dwór buław. Tak jest. Mhm. Mamy teraz dwór kielichów. Zobaczcie, no wszystko praktycznie identycznie.
Ja próbuję tu się doszukać jakiejkolwiek różnicy. Nawet, słuchajcie, ta kępka włosów, która tu mu odstaje na wszystkich tych kartach, <laughs> jest identyczna. Tak. Mhm. Oczywiście, kochani, tych rodzajów tutaj kart Ridera Waite'a jest dużo jeszcze więcej. Mnóstwo firm powiela ten wzorzec, różne tyły. No tak naprawdę to tutaj kwestia tego, tego naszego gustu, poczucia stylu, prawda, potrzeby i pod tym względem można dobierać sobie, którego Waite'a chcemy mieć w naszej kolekcji. Jak tylko będę mieć kolejne, na pewno będę Wam kolejne filmiki wstawiać, żebyście mogli jak najwięcej wiedzy tu z tego kanału sobie wyciągnąć dla siebie. Tak, zobaczcie, identyczne. Wszystko jest po prostu, jeżeli chodzi o rysunek, to samiunio, to samiunio. Tak. Jak ktoś ma ochotę zobaczyć mnie w akcji, jak pracuję z kartami, które tutaj pokazuję. Oczywiście zawsze mam jakieś swoje ukochane na dany moment. <laughs> Zapraszam na horoskopy tygodniowe, które wchodzą od środy do piątku każdego tygodnia. Na tygodnióweczkę co tydzień, na anielski przekaz także co tydzień. Zapraszam także na horoskopy miesięczne co miesiąc. No i oczywiście pokaźny, pokaźną playlistę o rozwoju duchowym, jeżeli ktoś z Was też się interesuje. Rozwój duchowy. Nazywa się ta playlista Pogotowie energetyczne, rozwój duchowy. Tak, dużo tam już jest filmików, chyba prawie osiemdziesiąt. Pokazują właśnie moją drogę rozwoju duchowego, jak to tam po kolei szło, co się zadziewało, widać w tych filmikach. Oczywiście ja o tym tam nie mówię, żebyście nie myśleli, ja tylko po prostu dla Was tam informacje przekazuję, jak to u mnie w danym momencie, co się tam pojawiało, że ważne, prawda? I się dzielę wtedy z Wami. Tak jest do dzisiaj. Obecnie robimy live'y, słuchajcie, jeżeli macie ochotę też przyjść na live i zadać jakieś pytanie, też zapraszam serdecznie. Jak widzicie, nawet ten as, no wszystko jest identyczne tutaj. Wszyściunio.
Mhm. Niemniej jednak ja lubię mieć więcej niż jedną talię, dlatego że podczas czytań bardzo lubię dopytywać. Mam takie swoje rozkłady, gdzie dopytuję do jednej karty drugą, na przykład tą talię mam jako główną, a na przykład taką Pocket Edition używam jako dopytanie, prawda? Czasem biorę dwie duże, zależy jak mnie tam poniesie, słuchajcie, fantazja w danym momencie. Tak, jeżeli chodzi o te pierwsze talie, to zdecydowanie Rider Waite jest to dobra talia do nauki, chociaż powiem Wam szczerze, ja wolałam troszkę inne um, prace jakby, bo te mi się takie surowe wydawały na początku. Natomiast z czasem też doceniłam ich przekazy, ich formę. Zrobię na pewno dla Was materiał, kochani, gdzie Wam zaprezentuję właśnie takie talie najlepsze na początek. Też mam taki plan. Mhm. No i zobaczcie, dotarliśmy do pazia. Teraz mamy rycerza i królowa pentakli. Tak jest. I na końcu mamy, mamy króla. Mhm. Ok. Tak, kochani, to dotarliśmy do końca. Położyłam Wam w ten sposób, żebyście widzieli pudełeczko i tyły. To pudełko z dwóch stron jest troszkę inne, troszkę się różni. Natomiast to z tymi niebieskimi tyłami wszędzie jest, z dwóch stron jest takie samo. No i tutaj tak, takie ja mam, natomiast te oryginalne, te standardowe, one są różne, słuchajcie, także też warto e, zaglądać. Zawsze warto, słuchajcie, się dopytywać, doszukiwać, jaka, jakie to jest wydawnictwo i później sprawdzać po prostu, czy to jest takie legalne, znane wydawnictwo. Tak najlepiej jest e, odnaleźć tą prawdziwą informację, czy to są oryginalne karty, czy, czy ktoś nas po prostu tutaj chce wypuścić w maliny. Tak czy inaczej, słuchajcie, fantastyczne karty. Zobaczmy sobie teraz, e, ja bym je oceniła. Oczywiście, jeżeli chodzi o mm, jeżeli chodzi tu, słuchajcie, odwróćmy sobie po jednej może na koniec, żeby zrobić te oceny jeszcze, które zawsze robię. Jeżeli chodzi o trwałość, jakość, a trwałość, tak? Te niebieskie rewelacja, to jest, słuchajcie, może nie są aż tak śliskie, aż tak powlekane, są bardzo twarde, są, wracają do swojej formy, więc fajnie się ich używa, fajnie się z nich korzysta.
Są takie lekko matowe, ciut się tylko błyszczą. Bardzo dobrze mi się z nich korzysta, bardzo dobrze mi się z nimi pracuje, więc ja dam, słuchajcie, jeżeli chodzi jakość a trwałość dziewięć, mimo że nie są aż tak laminowane, ale ja jestem z nich bardzo zadowolona. dziewięć na dziesięć. Tutaj ta Pocket Edition to jest tekturka, więc sześć na dziesięć, tu się nie ma co rozgadywać. Ja mam cały czas wątpliwości, słuchajcie, czy to jest lega-, czy to jest legalne, no, czy to jest oryginalne, czy to jest faktycznie jakieś wydawnictwo znane, o to mi chodzi, prawda? Ale się sprawdzają, też jako takie dopytanie to się sprawdzają, sześć na dziesięć, jeżeli chodzi o jakość a trwałość. Natomiast te tutaj, słuchajcie, one są już bardziej świecące, jak widzicie, są polaminowane i są dosyć trwałe, więc tutaj no też dziewięć na dziesięć, tak jak te tutaj, mimo że te nie są aż tak polaminowane, ale też mam je właściwie tak samo długo i mam takie poczucie, jakby tak samo pracowały, tak samo się wypracowywały. Widzicie, że te są bardziej matowe, prawda, nie błyszczą się, tak? Ale i tu, i tu dam e, dziewięć punktów na dziesięć, jakość a trwałość użytkowania. Jeżeli chodzi o tą drugą e, notę, czyli ocena e, względem estetyki ogólnego odczucia, e, to porównując, kochani, tutaj zdecydowanie no jest to Rider Waite, więc jedynie kontrast tutaj się trochę zmienia, tak jak widzicie, nasycenie czy paleta barw, więc hmm, czy to się da w ogóle ocenić, słuchajcie? No ja bym to tutaj dała porówno mm, po osiem, dlatego że nie są jakieś to prace, nie wiadomo jakie przepiękne dzieła sztuki, jednocześnie są to, jest to tradycja, jest to standard, więc też niespecjalnie e, czuję się tutaj, e, że powinnam gdzieś to jakoś tak bardziej oceniać, prawda? Tak, więc e, tak to tu wygląda, kochani, jeżeli chodzi o tą ocenę moją. E, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was e, ciekawy, że był przydatny i że pomoże Wam w dokonaniu zakupu, pomoże Wam w wyborze, jeżeli zastanawialiście się nad którąś z tych talii właśnie Ridera Waite'a. A dzisiaj mówię Wam już do widzenia, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam!